Siema, jestem Bady, to jest chyba już 10. odcinek. I z tej racji myślę, że pójdziemy sobie tutaj do jaskini. Może będzie coś ciekawego. No. Teraz myślę, bo mógłbym skoczyć, bo tu jest woda. To bym się nie zabił. A ja nie chcę na sam dół skoczyć, bo tu jeszcze są jakieś surowce. Ale żadnych nie mam. Dobra, kill off. Dobra. O Boże. Jak się przestraszyłem. Aha. Czyli to jest lawa. No, spoczko. O, tu już żelazo. Dobra. Wykopiemy je. Te żelazo to jest takie, o, to są takie złoża. A, no tu jest już więcej. No dobra, bo myślałem, że to tylko takie będą po jeden, po dwa. Znaczy, oczywiście opłaca się kopać, tak? Nawet chodzi o to, że po prostu opłaca się, tak? Bo jeden do jednego i już trochę będzie, tak? No, ale to może być trochę długie i w ogóle, ale... Co ja chciałem? Gdzie? Co? Halo. Nie, dobra, jest... O Jezu, tam jeszcze jakieś żelazo. Gdzie o Jezu? O, tu jest. Znaczy dobrze, że jest żelazo. Ale to chyba dzisiaj sobie pozwiedzamy te jaskinie. A nie będziemy. Op. O tak. Dzisiaj chyba sobie pozwiedzamy te jaskinie. A nie będziemy zdobywać jakichś surowców. Nie topesz. Siema. O, dobra. <gasps> Zombiak. Czemu tu masz tor w ręku? Halo. A <gasps> właśnie. Tu są tory.
Tak, tu są tory. Haha. No, będziemy mogli sobie zrobić jakąś kolejkę. Będziemy mogli nią jeździć chyba. Jeśli słyszycie jakieś tam odgłosy w tle, to jest mój pies. Chodzi tu za mną i nie da mi nagrywać. No dobra. Ale no to myślę, że może w następnym odcinku pobudujemy sobie taką kolejkę. Mamy w sumie redstone'a. No. Więc chyba wszystko jest w porządku. O, dobra, tu. O, to mi się przyda. A to chyba właśnie się powinno siekierą. Znaczy powinno, szybciej chyba by było. Kiedyś się chyba, bo to jest tak, że... No właśnie. Ja się kiedyś zdziwiłem, że tą pajęczynę najszybciej się łupie mieczem. Znaczy no w sumie nie wiem, czy zdziwiłem, ale myślałem, że to... No, a w ogóle pajęczyna jest strasznie uciążliwa, jeśli się w nią wpadnie, patrzcie. Ale myślę, że każdy to wie. Że prawie, że nie można się ruszać. Jesteś tak spowolniony, że masakra. Muszę to zatkać. O, dobra. Tu jest jakieś żelazo. No dobra, żelazo mogę wykopać. Węgiel to już mi się nie chce kopać. Zbyt mało cenny. Nie no, węgla nie potrzebuję. Żelaza w sumie też, ale coś tam lawa była. Ta, lawa. O Boże! Matko Boska. Jak mnie wyskoczył. Co za typ. Nie, to chyba nie siekierą. Tym też nie. Dobra, siekierą, bo na mi mam zużytą. Matko Boska.
Się można pogubić w tym. Ale tych torów 14. Dobra, zbieramy ile się da tych torów. Myślę, że... O właśnie, moglibyśmy jakąś kolejkę zrobić. Przejeżdżać. O, <laughs> hehe, spal się. Na przykład, o, możemy gdzieś indziej zrobić sobie jakiś domek. Czy magazyn, o, magazyn gdzieś indziej możemy na przykład zrobić, czy jakiś domek, nie wiem co tam jeszcze. I właśnie tam, o, lawa jest nad nami. I właśnie tam, Kripcio, co ty nie zginąłeś? A, bo cały czas przerywam. I właśnie tam sobie jechać tym wagonikiem, bo zniszczę sobie trochę kamienia. Cobblestone. Chodź, cobble. O, tu są takie ładne schodki. No oczywiście, jak jakieś ładne schodki, no to coś tam musi być. Dawaj, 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 chodź, chodź, chodź. Nie, ale one są chyba mniejsze od zwykłych pająków. Zauważyłem. No. No, czyli na tej wyprawie trochę żelaza zdobyliśmy. Myślę, że jeszcze trochę więcej tego będzie. Tak w sumie myślę. O, tu mi pies mi cały czas przeszkadza. Dobra. Tych torów jeszcze sobie mamy 26. Przecież tory się robi z patyków i z żelaza. Co też nie jest jakoś bardzo kosztowne, ale jak można przy okazji pozbierać, to trzeba skorzystać. No. O, przepraszam. Psa. Kapsel. Dobra, już jestem.
A właśnie, bo jeszcze nie zobaczyłem, co tam jest w tych schodach. Mi się wydaje, że tam może być takie... O, jeszcze jeden pająk. Chcesz, to chodź. I tak zginiesz. Tylko ja się tobie dałem na początku. Czemu to jest takie pole duże? O. Takie rzeczy to mogę sobie przyjąć. Ale to nie jest chyba to samo miejsce, co tu. O Boże. Tego się nie spodziewałem. W ogóle za każdym razem, za każdym razem. O. Za każdym razem muszę dać się pająkowi chociaż raz ukąsić, ugryźć. Nie wiem jak to, co on robi, ale zbieram trochę sobie pajęczyny. Chociaż nie jest mi potrzebna, ale zbiorę sobie, bo czemu nie? Czemu miałbym nie skorzystać? Taka okazja to trzeba brać. O, złoto? Tak, złoto. No dobra, czyli coś jest trochę więcej niż... Jakbym diamenty znalazł, to byłbym bardzo szczęśliwy. No, bo tak to tylko diamenty nie znalazłem tak luzem tutaj, się luzem, no, w takich kopalniach. Tylko w takich, których ja sam wykopałem. Kurde, ale tak w ogóle to... Teraz tak sobie myślę, że pójdę sobie tam jednak. Te jaskinie to są duże. 41. Dobra. Mogę to złupać.
No. <laughs> Dobra. Czyli ich już mamy dosyć sporo, ale na tych się wolno strasznie jeździ, więc jeśli będę robił jakąś kolejkę, to zrobię takie redstone'owe. Nie wiem, jak one się nazywają. I koło nich położę redstone pochodnie i wtedy one się będą palić i będą mnie przyspieszać. Ile? O, ponad tak już. No to trochę jest. No i w ogóle to sporo jest żelaza w takich jaskiniach. I pewnie nawet, nie wiem gdzie jestem. Pewnie wyjdę tak, że będę się kopał po prostu do góry. Chociaż spróbuję znaleźć wyjście. Wiecie? Spróbuję, podejmę tego wyzwania. No jeszcze pochodni trochę mam. A, to one się... Kilofem! Dobra. Oh my god. Nie, za każdym razem. Dobra, niech trochę mi się życie odnowi. Nie. Uff. Nie no, ja muszę trochę tu życia nabrać. I tam pójść i ich załatwić. Kurde, one nie to, że biją jak zwykłe pająki, to jeszcze trują. Muszę zniszczyć im ten respawn. Chyba tak to się nazywa. Dobra.
Dobra. Kurde. Strasznie dużo jest tych pajęczyn. Myślę, że o, tam jest... <gasps> Tam jeszcze respawn jest ich. Dobra. A, tu jeszcze jakiś zombiak, dobra. Co one tak? Bo one w pajęczynie są. Bo tamte pająki mogą sobie tak normalnie przechodzić przez pajęczynę. A, tu jest ten jeszcze, dobra. One są jakieś takie, jakby to powiedzieć, takie jakby... Znaczy one by inaczej atakowały, wiadomo, jakby... Zniszczymy to. Dobra. O, na to miejsce postawimy. O! Takie rzeczy to ja mogę wziąć już. No. O, to jest na ten. Na świnkę będziemy mogli jeździć na śwince. Tylko potrzebujemy do tego marchewki i zrobić taką specjalną wędkę z marchewki. Boże, jak tu ciemno teraz już jest. Dobra, ja bym już wracał do domu, bo i tak teraz będzie mi ciężko wrócić. Tak. I tak będzie mi ciężko wrócić, a myślę, że to już dużo więcej nic nie będzie. A to sobie wezmę w sumie. A i z tamtych zaklętych książek będę chyba mógł zrobić... Po pierwsze, o, chodź tu. Bo mnie wkurzasz. Po pierwsze, o, tak. Bo, no, wagonik sobie wezmę. Złupię jeszcze trochę tych torów. Bo tu i tak jest o nie, nie koniec. No dobra. <gasps> Haha, dobrze, że tu poszłem. Patrzcie, poszedłem. Jeden emerald.
Tu jest już normalny pająk. I on ma więcej życia. Kurde, tych torów to już mam naprawdę dużo. I myślę, że już ich nie zbierać. Jak ja nie mogę pozbierać torów, no. To coś jest przy okazji, to pozbieram, no. Dobra. Tam się zamknęło to. Dobra, to ja stąd już sobie idę. Pewnie mam dwa staki tego, ale to zaraz zobaczę. No, prawie dwa staki. To wracamy tam. Tylko teraz... O, jeszcze żelazo. No muszę się skusić. Dobra. O, tu już jesteśmy tu, dobra. Tam jeszcze żelazo było, wiem, ale... Może sobie odpuszczę, żeby wrócić do domku w ogóle. No chodź tu, chodź. Nie, jestem silniejszy, mam mieczyk. Tam jest lawa nade mną. Myślę, że te jaskinie... Nie te takie jakby, o gdzie ja jestem, te kopalnie. Nie, tu mnie chyba nie było, ale tu chyba jest już... Tak, wyjście na górę do jaskini. Do tej takiej jakby głównej. Tak. Jej, czyli jestem tam, gdzie chciałem być. Czyli w sumie trudno nie było wyjść. Myślałem, że będzie trudniej. Tak, myślałem, że będzie o wiele trudniej, bo zawsze jak wchodzę do takich jaskiń, to zawsze muszę się zgubić. Zawsze. I nigdy nie szukam wyjścia po prostu. I teraz zrobiłem akurat wyjątek. Nie szukam wyjścia, tylko po prostu kopię nad sobą. Jakby tak, kopię nad sobą i potem stawiam pod sobą klocek. I tak się podnoszę do samej góry i no, i jestem. Bo tak to nigdy jeszcze, teraz zrobiłem wyjątek akurat, ale tak to nigdy nie robię tak, że Po prostu nie znajduję, bo zawsze lubię pochodzić tak długo po tych jaskiniach i one są strasznie duże czasami i po prostu no, się nie łapię w nich potem. A w ogóle mięska nie jedliśmy, więc trochę głodni jesteśmy. O, dobra. Tu sobie złupię. No i myślę, że możemy wyjść na górę, nie? Tylko nie wiem jak. Gdzie wiem jak w sumie, bo tędy mogę wyjść sobie tak mniej więcej, o. Trochę w górę popłynę. Troszeczkę mało to realistyczne, ale może przejdzie. Mógłbym tą wodę w sumie jakby zakończyć jego źródło, ale chyba tego nie będę robił, bo jak będę kiedyś chciał zejść, to skoczę po prostu. Oh my god. Jeszcze tego wykończę. I kończę odcinek. Tu, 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 tu. O, tutaj jeszcze będzie można pójść potem. Dobra, jeśli przypomnę wam, jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, bo to bardzo motywuje. Subka z dzwonkiem, żeby być na bieżąco. I co? Do następnego odcinka.